Witajcie moi drodzy, pora na kolejne czytanie. Um, tematem jest, co z tym dalej. Wybierzcie sobie e, proszę kartę, która z Wami rezonuje i sprawdzimy, co dalej zrobić, co dalej zostanie zrobione przez kogoś w tej sytuacji. Mam nadzieję, że już. Jeśli nie, to zatrzymajcie. Odkładamy dwie pozostałe. Mamy królową pentakli. Eee, co z tym dalej? Śmierć, rycerz kielichów, diabeł i spytaj swoje anioły. Hmm. Słuchajcie, no um, mam nadzieję, mam wrażenie, e, że z czymś sobie poradzicie. Um, że, dzieje, że, że sytuacja, e, która się dzieje, jest trudna, um, ale ona musi się wydarzyć i musicie to w sobie przepracować, bo to będzie dla Was zbawienne. E, tutaj na tej karcie ludzie, to nie jest błaganie, nie zabieraj mnie. Oni się nie boją. Oni chcą, żeby ta śmierć zabrała ich do tego słońca, które tam widać w tle. To nie jest śmierć, która zabie- zabiera, wiecie, tak negatywnie. W związku z tym, że myślę, że tutaj mamy też osobę duchowną jakąś, to to wszystko jest na takich zasadach, to ci pomoże, to cię wybawi. I musicie um, coś przepracować, musicie całkowicie przetransformować. Problem lub sytuacja całkowicie się przetransformuje. A dlaczego? Bo mamy rycerza kielichów. I teraz tak, albo rycerz kielichów jest kimś, kto do Was przychodzi, albo rycerz kielichów jest sprawą, która wraca, a uważaliście ją za zamkniętą. Albo osobą, która wraca, a uważaliście, że to jest, że to jest relacja zakończona. I co nam w związku z tym mówi diabeł?
Mi się wydaje, że w tym przypadku mm, diabeł mówi o nieokiełznanej chęci do życia. Mało tego, o namiętności. E, bo wydaje mi się, że ta transformacja, która się tutaj zadzieje, będzie miała wpływ na tą relację. I być może, jeśli to jest osoba, która do Was wraca, czy problem, który do Was wraca, a miał być zamknięty, to albo będzie tak, że tutaj nastąpi albo w Was, albo w tej osobie transformacja, albo w tym problemie na Waszą korzyść i teraz od, od teraz wszystko się będzie układać, co da właśnie ten diabeł, ja nie widzę, żeby ten diabeł był negatywny, właśnie wręcz przeciwnie, że on jest pozytywny. On z jednej strony widać jakby, no on tutaj nie ma za przyjaznej tej mordki swojej, tak? Ale widać, że ci ludzie są, oni nie są uwiązani. To nie jest tak, że oni cierpią. Oboje są zadowoleni. Ten facet jeszcze trzyma tego diabła za ogon, jakby mówił: cześć stary, kopę lat. I ja mam wrażenie, że tutaj przy tym rycerzu kielichów to jakby ta transformacja, którą przejdziecie, mi się wydaje, że tutaj po prostu musicie coś przetransformować w sobie. Nie wiem, może wyciągnąć wnioski z poprzedniej relacji. Jeżeli to jest osoba, która wraca, to przemyślcie, czy tylko ona była winna, czy wy również, czy coś możecie zmienić. Spójrzcie, porozmawiajcie z kimś, kto ma zupełnie inny punkt widzenia niż wy. Przedstawcie problem ze swojej strony i postarajcie się na niego spojrzeć z zupełnie innej strony, co najprawdopodobniej otworzy Wam oczy. I gdy przyjdzie ta osoba, to myślę, że to będzie nieziemska znajomość. Tak mi się wydaje. Jeśli nie wiecie, jak się przetransformować, karta anielska mówi: spytaj swoje anioły. I teraz trzeba usiąść, e, pomodlić się, jeśli jesteście osobami, które się nie, nie modlą. E, chociaż to jest niemożliwe, bo jeśli wierzycie w tarota, to, to musicie wierzyć, że jest coś więcej. E, pomódlcie się i poproście anioł, swoje anioły o prowadzenie w tej sprawie, w tej sytuacji. Niech Wam dadzą y, znaki.
Ale y, ja, ja, niech Wam dadzą znaki, w, jak, w jaki sposób możecie się przetransformować. Bardzo Wam dziękuję, jedyneczki. Mam nadzieję, że transformacja dojdzie do skutku, bo ja myślę, że to będzie pozytywna transformacja. Że, że jesteście, że te jedynki to są tak, jesteście takimi osobami, które yy, jesteście po prostu szaleni i wy lubicie taki, taki szał, tą, yy, tą energię diabła. Po prostu to lubicie, to jest wasza energia. Tak ja mam wrażenie. Dobra, dwójeczki. Piękna karta, ja też ją nawet sama wybrałam. Bardzo mi się podoba, nie wiem, tak jakby trochę łuski miała ta dziewczyna na sukience. W ogóle się świeci, więc ja, ja jestem, ja jestem sroka. As buław, cesarzowa i siedem denarów. Okej. I idealny moment. Ja myślę tak. Był plan. Była sytuacja. Była sytuacja, która spowodowała jakby ogień, zapalenie się światełka i, i działanie, tak? Że, że o super, jest ta sytuacja, to robimy to i to. I myślę, że te działania, które zostały podjęte, albo dopiero zostaną podjęte, może tutaj chodzi o to, żeby, a właśnie, idealny moment na działanie, jeśli macie pomysł, to działajcie zgodnie ze swoim planem. Może on jeszcze nie być do końca, yy, może jeszcze nie mieć do końca jakby wszystkiego od A do Z ukazane, <coughs> ale macie już nowy pomysł, macie energię na inicjatywę i działajcie z rozmachem, co Wam przyniesie yy, korzyści. Cesarzowa mówi o tym, że wszystkie działania, jakie podjęliśmy, yy, wyjdą nam na dobre. Ale siódemka denarów mówi tylko, to nie tak od razu. To tak cierpliwie trzeba poczekać. Zadziałaj, myśl pozytywnie, bo to jest idealny moment na to, na to, żeby zadziałać. Działaj zgodnie ze swoim planem, pozytywnie działaj, yy, zgodnie ze sobą, yy, ale nie na, na niekorzyść innych. Broń Boże. Um, Zasadź to drzewko i czekaj na plony. Grzecznie czekaj, a wszystko, co ma się wydarzyć, to się wydarzy. Myślę, że więcej nie muszę tutaj mówić. Działaj. Jeśli masz w głowie pomysł, to działaj, a doczekasz się plonów. Dzięki dwójki. Przed nami trójeczki. Taka, taka chyba melancholijna ta karta. No i poza tym to szóstka e, kielichów, więc taka właśnie musi być. Zobaczmy, co tutaj. O, czwórka mieczy. Królowa. Piątka kielichów. Aha, i wyciągnęłam sobie dwie rady. W niedalekiej przyszłości i podejmij działania. To jest ciężka sytuacja. Czwórka mieczy mówi tam, że nam, że musimy nabrać sił. Piątka kielichów natomiast mówi nam, żebyśmy, broń Boże, e, nie zachowywali urazy w sobie. Żebyśmy nie czuli żalu. Rozlało się, to się rozlało, nie pozbieramy, ale są jeszcze dwa pełne kieliszki tu. Tak? Ta dziewczyna tutaj jest smutna, patrzy na te kielichy. No ale bez sensu zupełnie, skoro tam są dwa jas- jasne, piękne, pełne. Nabierz, ja myślę, że to jest trochę tak, że to tak powinniśmy czytać. Czegoś Ci brakuje, za czymś tęsknisz. Przestań to robić. Nabierz siły, odpocznij, oczyść umysł. Zobaczcie, co on tutaj robi, ten duch. Oczyść umysł, nazbieraj nowej, pozytywnej energii i bądź królową kielichów. Bądź kobietą uczuciową, utalentowaną, marzycielską.
Bądź panią w swoim domu, tylko spokojną, która już nie płacze za tym, co było. Tylko podejmij to działanie, odpocznij, nabierz nowej, pozytywnej energii i w niedalekiej przyszłości będziesz już panią siebie, panią swojego domu, troskliwą, kochającą, nie zwracającą uwagi na przeszłość. Mocno trzymam kciuki, bo wiem, że jest to trudno, ale na pewno Wam się uda. Dzięki ślicznej, pozdrawiam.